Dziękuję bardzo, szanowni państwo, panie kapitanie. To bardzo ważny dzień. Po roku przerwy wracamy na tory dyskusji, na forum kongresu, który dostarcza ogromnych możliwości pod kątem wymiany zdań, informacji, a przede wszystkim tworzenia gospodarki morskiej. Tym z większą radością wszystkich Państwa serdecznie witam i dziękuję za przybycie na to forum kongresu. Oczywiście kongres na stałe wpisał się w historię i rozbudowę naszej branży. Przyciąga do siebie wiele, wiele znamienitych osób. Jest swoistą platformą do wymiany informacji. Historycznie zapisał się przecież już wielkimi pomysłami, koncepcjami, które wdrażamy w życie. To tutaj tworzyła się przecież idea już rozwoju gospodarki morskiej, która po sposób zorganizowany na tyle mocno, przede wszystkim finansowo, jest obecnie realizowana. A dokonania, które w tym momencie zostały zrealizowane, są bardzo duże. Tak na całym Pomorzu, w poszczególnych portach, również z poszczególnymi inwestycjami, które wymagały ogromnego, ogromnego zaangażowania. I za to wszystko Państwu bardzo serdecznie, za to wsparcie chciałbym podziękować, za cały trud, który włożyliście w to, że ta gospodarka morska tak się nam ładnie rozwijała. Szanowni Państwo, myślę, że obecny kongres, którym mam przyjemność otworzyć, będzie kierunkował nas w dwóch zasadniczych tematach. Pierwszy bezwzględnie, który musimy rozwijać i kontynuować, który ma swoje pięć minut, to rozwój polskich portów. Port w Gdańsku, Gdyni, Szczecin, Świnoujście to okna na świat, które udowodniły, że w dobie kowida, w dobie spadków gospodarczych, w chwili, gdy niejednokrotnie załamywała się koniunktura światowa, te porty naprawdę doskonale poradziły sobie z bieżącą sytuacją, poradziły sobie finansowo, poradziły sobie w sposób doskonały, jeśli chodzi o przeładunki. Mieliśmy ogromne obawy, jak będzie wyglądał zeszły rok. Zeszły rok jeszcze raz udowodnił w tak trudnej sytuacji, że magiczna liczba stu milionów przeładowanych towarów została pokonana. Jeszcze raz serdeczne podziękowania dla wszystkich zarządów, które tak świetnie realizują to zadanie.
Ale, szanowni państwo, to nie powinno powodować jakiejkolwiek stagnacji. Dlatego też dzisiaj chcielibyśmy rozpocząć dyskusję, bardzo szeroką dyskusję na temat rozwoju portów. Oczywiście porty przyjęły swoją koncepcję, swoje strategie w ramach rozwoju. Myślę, że będą je realizować sukcesywnie, ale ta platforma szerokich, szerokiej wymiany informacji będzie miała ogromny wpływ na to, co będzie działo się za chwilę, jeśli chodzi przede wszystkim o przekierowywanie mas ładunkowych, o poszerzanie swoich możliwości, o realizację zadań, które mają bezwzględne znaczenie dla gospodarki i budżetu państwa, bo chociaż ten czas covidowy był tak trudny, to porty polskie w ramach ceł i danin przyniosły ponad trzydzieści miliardów złotych do budżetu państwa. To jest ogromny zastrzyk i wskazuje na to, jak, jaką drogą, jakim kierunkiem powinniśmy podążać. Z drugiej strony oczywiście ogromne podziękowania dla wszystkich operatorów, którzy w końcu funkcjonują na tym porcie i to oni realizują zadania w zakresie, oni walczą o kontrakty i przyciągają w, przede wszystkim kontrahentów w ramach przeładunków. Serdeczne podziękowania składam wszystkim operatorom, którzy przyczynili się do rozwoju polskich portów. Oczywiście nasza dyskusja, myślę, już dotarła do bardzo kulmina-, kulminacyjnego momentu, jeśli chodzi o rozwój portów. Myślę, że to jest czas, abyśmy rozpoczęli dyskusję na temat akwizycji. Przygotowujemy rozwiązania prawne, które umożliwią portom inwestowanie w, poza granicami naszego kraju. Myślę, że to jest ten krok, który powinniśmy wykonać w ramach oczywiście poszerzania naszych możliwości, w ramach rozwoju portów i w ramach przekroczenia tej magicznej stumilionowej przeładunków w portach, tak aby osiągnąć kolejny etap. Przecież na, na tych wynikach nie możemy się zatrzymać. W związku z tym dzisiaj myślę, że rozpoczniemy taką dyskusję właśnie co do przyszłych inwestycji, co do poszukiwania miejsc, gdzie polskie porty będą znajdywały swoich partnerów, ale w sposób związany już inwestycyjnie, również gospodarczo, również poprzez poszczególne przedsięwzięcia w ramach oczywiście swojej działalności i możliwości. Myślę, że te akty prawne, które obecnie przygotowujemy, przyczynią się do tego, aby zachęcić zarządy do podjęcia bardzo ambitnych wyzwań, ale bezwzględnie koniecznych do tego, aby pokonać kolejną barierę i wyjść na wyższy poziom. Oczywiście te zadania, które bieżąco są realizowane przez porty, które będą realizowane bardzo ambitnie przez porty, to wielkie wyzwanie i rzecz konieczna. To poszerzenie dostępu tak od strony lądu, od strony morza, ale i również nowe pirsy czy terminale, które są realizowane, to zadanie bezwzględnie konieczne dla kontynuacji rozwoju. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, drugi temat, który jest dla nas wykładnią dzisiejszego kongresu, to oczywiście morska energetyka wiatrowa. O niej wielokrotnie i bardzo wiele się mówi w ostatnich czasach. Ja nie chciałbym powtarzać tych wszystkich rzeczy na temat, na temat oczywiście roli i znaczenia rozwoju morskiej energetyki wiatrowej, ale dla branży morskiej bezwzględnie jest to rzecz zupełnie nowa, dająca ogromne możliwości, ale w innym zakresie, przede wszystkim operacyjnym. My tutaj w tym momencie nie możemy mówić o, powiedzmy, zbyt ogólni, o ogólnych rzeczach związanych z tą, z energetyką, jaki będzie to miało w przyszłości wpływ. My już dzisiaj musimy przygotować się do inwestycji, do całej obsługi, przede wszystkim do stworzenia rozwiązań, które będą realizować te zadania. To wybitnie morski charakter inwestycyjny, to wybitnie morski charakter obsługowy w tym zakresie. I tutaj cała branża również powinna bardzo mocno włączyć się w tą dyskusję i wypracować rozwiązania, które już bezwzględnie przynoszą, przyniosą w przyszłości za chwilę, bo przecież w przeciągu roku, dwóch rozwiązania w postaci organizacyjnej realizacji poszczególnych zadań. Więc ten temat dla nas jest bardzo ważny, chcemy o niego dbać, koncentrujemy się na tym temacie, na tym temacie i stworzymy rozwiązania tak, aby sprostać wyzwaniom, które towarzyszą no, bardzo trudnej dziedzinie, bardzo trudnej, bo jeszcze przecież w Polsce nieznanej dopiero rozwijany. Szanowni Państwo, myślę, że kilka słów należy też powiedzieć o kwestiach związanych z całą gospodarką wodną. To w końcu przecież organizm, który współpracuje ze sobą tak inwestycyjnie, jak przede wszystkim w, w ramach oczywiście wspólnej polityki. Tutaj ogromne podziękowania dla Wód Polskich, które realizują w sposób bardzo kierunkowy zadania. Wczoraj mieliśmy bardzo ważną inwestycję w postaci otwarcia, w zasadzie myślę, zapowiedzi otwarcia pierwszego szlaku żeglugowego. Ta żegluga śródlądowa musi być rozwijana i kontynuowana. Krajowy plan żeglugowy, który opracowaliśmy, i tu znowu podziękowania ogromne dla polskich portów, Odrzańska Droga Wodna, która została zrealizowana przez port Szczecin-Świnoujście i Wiślańska Droga Wodna przez port w Gdańsku, to bezwzględny wkład właśnie portu w realizację tych zadań, ale to również cały proces i temat związany z gospodarką wodną w zakresie walki z powodziami i z suszami, to nowe zjawiska, z którymi mamy do czynienia przede wszystkim w obszarze błyskawicznych powodzi, które wszystkich będą nas dotyczyć, ale i również ogromnych inwestycji bezwzględnie związanych w gospodarkę wodną, którą będzie przyczyniać się przede wszystkim do podniesienia z przede wszystkim bilansu wodnego, ale zabezpieczenia tych wszystkich potrzebnych działań, tak aby można było w komplecie realizować zadania związane z całą gospodarką morską i wodną. Szanowni Państwo, chciałbym przy tej okazji jeszcze raz Państwu bardzo serdecznie podziękować, życzyć owocnych obrad, wielu, wielu wniosków, które wysnujecie Państwo, które zaproponujecie do realizacji. I jednocześnie chciałem ogłosić to, iż ósmy kongres uważam za otwarty. Dziękuję bardzo.